Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Agnieszka, jestem skin ekspertką. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czym jest serum aktywne. Serum aktywne to niezwykle istotny element pielęgnacji domowej. Powiedziałabym nawet, że dzięki dobrze dobranemu serum aktywnemu jesteś w stanie wyprowadzić swoją skórę na prostą. Zapraszam serdecznie. No to zacznijmy od tego, że serum aktywne to wcale nie musi być serum. Ważne jest to, żeby zawierało określone składniki aktywne, które będą stricte działać na problem Twojej skóry. Natomiast sam fakt, czy producent dany produkt nazwał serum, czy to jest booster, czy to jest krem, czy to jest tonik, nie ma znaczenia. Dla nas istotne są składniki aktywne. O co chodzi z tymi składnikami aktywnymi? O to, że rozwiązując jakiś problem skóry, powinnaś działać na ten problem określonym składnikiem aktywnym. Innymi słowy, jeśli na przykład działasz na przetłuszczanie się skóry i wdrożysz do pielęgnacji kwas laktobionowy, no to prawdopodobnie nie zobaczysz spektakularnych efektów. Być może nie zobaczysz ich w ogóle, mało tego, skóra może się pogorszyć. Ale jeśli na przetłuszczanie się skóry włączysz do swojej pielęgnacji powiedzmy kwas migdałowy, albo kwas szikimowy, albo kwas salicylowy, albo mieszankę tych kwasów, no to jest już duża szansa, że Twoja skóra się poprawi. Dlatego tak istotne jest, żeby wybór serum aktywnego to nie była przypadkowa, chaotyczna decyzja na zasadzie idziesz do drogerii albo oglądasz reklamy i ktoś reklamuje, nie wiem, nowy produkt na zmarszczki. Nie zagłębiasz się w ogóle, co tam w tym produkcie jest. Jeśli komuś pomogło albo ktoś mówi, że mu pomogło, to znaczy, że jest w porządku. To zupełnie nie tak działa. W świadomej pielęgnacji działamy inaczej, czyli najpierw określasz problem swojej skóry, powiedzmy, że są to te zmarszczki, o których powiedziałam, czyli chcesz opóźnić efekty starzenia się skóry, chcesz opóźnić powstawanie zmarszczek i wypłycić te zmarszczki, które obecnie masz na skórze, prawdopodobnie chcesz też poprawić koloryt skóry. To do całego tego problemu podchodzisz w ten sposób, że najpierw, najpierw sprawdzasz, jakie składniki aktywne w kosmetykach działają na ten problem, na który chcesz działać i dopiero potem, kiedy znasz już te składniki, zaczynasz się zastanawiać nad wyborem konkretnego kosmetyku, czyli nad wyborem konkretnego serum aktywnego.
Jeśli chcesz wdrożyć serum aktywne na wspomniane już zmarszczki, czyli opóźnianie efektów starzenia się skóry, to rozważ produkt z kwasem laktobionowym, z kwasem glikolowym, z glukonolaktonem, to może być również kwas migdałowy. Oczywiście jesienią i zimą fantastycznym składnikiem, jeśli chodzi o działanie przeciwzmarszczkowe, są retinoidy, a więc retinol albo retinal. Dodatkowo do tego warto dodać peptydy. Natomiast, tak jak mówię, ważne jest to, żebyśmy wiedziały, na co chcemy działać, bo wtedy wybór serum aktywnego nie jest taki trudny. No to porozmawiajmy sobie teraz o przykładowych serach aktywnych dla skóry, która chce działać przeciwzmarszczkowo, a więc opóźniać powstawanie zmarszczek i wypłycić to, co się w tym momencie już na skórze zadziało, czyli te zmarszczki, które mamy obecnie. Mówiłam o tym, że możesz wtedy rozważyć włączenie do pielęgnacji kwasu na przykład laktobionowego albo glikolowego i mam tutaj przykłady takich produktów. To jest tak zwany turkusowy peeling Basic Lab. Tutaj mamy kwas mlekowy, laktobionowy i glukonolakton. To jest tonik Mia z pięcioprocentowym kwasem glikolowym, ale to jest również peeling z kwasem laktobionowym i glukonolaktonem z Bandi do skóry naczyniowej. I uwaga, to, że producent napisał na tym produkcie, że jest to produkt do skóry naczyniowej, nie oznacza, że nie możesz go włączyć do swojej pielęgnacji, chcąc działać przeciwzmarszczkowo. Owszem, to jest dobry produkt dla skóry naczyniowej, ale tak jak powiedziałam, ważne jest kierowanie się składnikami aktywnymi, które działają na dany problem skóry. A kwas laktobionowy i glukonolakton to są łagodne kwasy z grupy P H A, które jak najbardziej działają na skórę odnawiająco, więc będą opóźniały efekty starzenia się skóry. I możesz ten produkt spokojnie włączyć do swojej pielęgnacji, chcąc działać na zmarszczki. A co w przypadku skóry tłustej, przetłuszczającej się z zaskórnikami? Tutaj mam cztery przykładowe produkty. Możesz wybrać jeden z nich, ale absolutnie nie musisz. To może być również inny produkt, który zawiera takie kwasy, takie składniki aktywne, które dobrze działają właśnie na przetłuszczanie czy zaskórniki. Wybieraj spośród kwasu mlekowego, szikimowego, migdałowego, salicylowego, pirogronowego, azelainowego moje propozycje. Produkt z kwasem migdałowym z Mohani, tutaj jest również dwa procent kwasu salicylowego. Summer Peel z Neutrea, tutaj mamy kwas migdałowy, laktobionowy i azelainowy. Cheer Up to jest tonik z Geek and Gorgeous, tutaj mamy kwas migdałowy i domieszkę salicylowego również, ale w niższym stężeniu niż w Mohani. I mamy tak zwany zielony peeling z Basic Lab, tutaj mamy kwas migdałowy i szikimowy.
Jak wdrożyć do pielęgnacji serum aktywne? Stosujesz je w pielęgnacji wieczornej, a więc nakładasz na skórę wieczorem. Myjesz skórę tak jak myjesz ją każdego dnia, następnie ją osuszasz i nakładasz serum aktywne na skórę. Jeśli to jest produkt, który jest zmywalny, tak jak na przykład ten produkt, to zmywasz go po takim czasie, jak określił producent i nakładasz na skórę już tylko krem okluzyjny. Jeśli to jest produkt, który nie jest zmywalny, to nakładasz go na skórę dłońmi, delikatnie wklepujesz i przykrywasz kremem okluzyjnym. Przypominam, że krem okluzyjny to jest krem bogaty, odżywczy. To jest taki krem, który stosujesz do odbudowy bariery hydrolipidowej. O odbudowie bariery mówiłam w innym odcinku. Odbudowa bariery składa się z dwóch elementów, z lipidów do odbudowy bariery i właśnie z kremu okluzyjnego. Jak często stosować serum aktywne? To zawsze zależy od skóry i od jej potrzeb. Wdrażasz serum aktywne do pielęgnacji jeden raz w tygodniu. Wybierasz sobie wieczór, wdrażasz serum aktywne, które wybrałaś, dostosowane do problemu Twojej skóry i obserwujesz skórę. Jeśli widzisz, że to serum działa na Twoją skórę pozytywnie, że nie nastąpiło pogorszenie stanu skóry, to po jakimś czasie, po dwóch, trzech, czterech tygodniach możesz zwiększyć częstotliwość stosowania tego produktu do dwóch razy w tygodniu. Jest dobrze, czujesz, że Twoja skóra potrzebuje więcej tego produktu? Ok, po kolejnych tygodniach zwiększ go do dwóch, przepraszam, do trzech albo czterech razy w tygodniu. To, na co uczulam i na co bardzo zwracam uwagę, bez względu na to, jak dobrze Twoja skóra reaguje na dany produkt z kwasami na przykład, bo dzisiaj o takich rozmawiamy, czyli na dane serum aktywne, nie stosujesz go w pielęgnacji każdego dnia. To jest częsty błąd, że w momencie, kiedy widzimy, że jakiś produkt zadziałał dobrze, to tak bardzo chcemy tego efektu, że stosujemy w pielęgnacji dany produkt codziennie. To tak nie działa. Na dłuższą metę, uwierz mi, nie będziesz zadowolona z efektów. Skóra potrzebuje czasu na regenerację, więc to zwiększenie częstotliwości stosowania serum aktywnego musi być racjonalne. Zacznij od jednego razu w tygodniu. Jeśli widzisz, że skóra reaguje dobrze, zwiększ do dwóch, trzech, czterech razy w tygodniu, ale pamiętaj o tym, że pozostałe wieczory to są wieczory przeznaczone na odbudowę bariery hydrolipidowej skóry. A co w sytuacji, kiedy widzisz, że skóra dobrze reaguje na określony produkt, ale masz takie poczucie, jakby czegoś jeszcze tej skórze brakowało? Wtedy możesz rozważyć włączenie dwóch ser aktywnych, dwóch produktów ze składnikami aktywnymi. Czyli powiedzmy, jednego wieczoru nakładasz sobie na skórę jeden produkt ze składnikami dopasowanymi do problemu Twojej skóry, następnie robisz dwa trzy dni odbudowy bariery hydrolipidowej i nakładasz na skórę inny produkt, również dopasowany do problemu Twojej skóry.
I jak zawsze obserwujesz skórę. Jeśli taka kombinacja składników aktywnych się sprawdza, super, to w ten sposób kontynuujesz. Jeśli widzisz, że jeden produkt działa dobrze, a po drugim skóra się pogarsza, ewidentnie coś jest nie tak, no to odstawiasz ten produkt i szukasz innego z innymi składnikami aktywnymi. Na koniec ważna kwestia, jeszcze jedna ważna kwestia. My bardzo często chcemy szybkich efektów. Jesteśmy przyzwyczajone do tego, że włączę jakiś produkt i oczekuję, że dosłownie kolejnego dnia czy za dwa tygodnie ta skóra będzie już skórą absolutnie zdrową i wyprowadzoną na prostą. Przy pielęgnacji domowej to tak nie działa. Owszem, są sera, które, czy produkty ze składnikami aktywnymi, po wdrożeniu których do pielęgnacji Ty dosłownie z dnia na dzień widzisz, jak ta skóra pięknieje, ładnieje, wychodzi na prostą i absolutnie życzę Ci tej sytuacji. Natomiast pamiętaj o tym, że skóra potrzebuje czasu i to, że nie widzisz spektakularnych efektów po dwóch, trzech, czterech tygodniach, to naprawdę nie znaczy jeszcze, że ten produkt nie działa na Twoją skórę. Daj mu czas, daj czas składnikom aktywnym i daj czas sobie. Potrzebujesz czasu i Twoja skóra również go potrzebuje, żeby wyjść na prostą i rozwiązać te problemy, z którymi się borykasz. Dziękuję za dziś. Mam nadzieję, że był to przydatny odcinek. Jeśli masz jakieś pytania do serów aktywnych, o których tutaj powiedziałam, albo jakieś inne pytania związane z pielęgnacją Twojej skóry, zapraszam do komentarzy. Dziękuję i do zobaczenia.